Witam was w kolejnym dniu. Zobaczcie, wczoraj poskakaliśmy sobie tutaj i niestety nam się nie nagrał najlepszy mój skok. To była okolica piętnastu szesnastu metra, metrów. Znaczy no, tak mi Jacek mówił. Ja mu oczywiście wierzę. Ale no, niestety to nie zaliczyłem, bo była przewrotka. No i to się nie nagrało. No zobaczcie, dzisiaj Jacek mi mówił, że jak wyschnie ta trawa, to pójdzie skakać. A dzisiaj słoneczko świeci. Jest bardzo ciepło. Ja tutaj jestem w podkoszulku i w spodenkach, więc jest, jest mi mega ciepło. I jelit. Kurczę, jak ja kocham ten dźwięk. Nie, zawsze mi się przypomina ten dźwięk z Chochołowym, bo tam byłem pierwszy raz na nartach skokowych i na igielicie.
Dobra, jesteśmy, proszę Państwa, na skoczni. Dzisiaj pierwsze oficjalne takie treningi z nami we dwójkę. Będziemy dzisiaj pokazywać wam co i jak. E, <laughs> dobra, to się wytnie. E, no dobra. No po prostu taki trening. Myśleliśmy sobie właśnie, żeby nagrać właśnie we dwójkę nasz trening, jak, jak, jak trwa, pokażemy wszystko co i jak, jak zaczynamy ten trening. Więc co? Więc co? Przed, teraz rozgrzewkę. Tu mamy wszystko nawalone, narty, wszystkie buty. No i co, widzowie? Zaczynamy od rozgrzewki. Dobra, widzowie, Szymon tam robi. Jak sam, bo wiecie, mi się, mi się tam nie chce, nie? Sam sobie, widzicie, tam se robi. Coś tam, no rób, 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 rób.
Tylko pod kamerę udaje, że coś robi.
Tak, dokładnie.
Tak.
Na całego. Dobra, widzowie, wpadliśmy na taki pomysł, bo Szymon tam zakłada ten, te lampki, te ledy jakieś i powie Kuba albo ja zagram w papier nożyce i ktoś tutaj skoczy w niego, widzicie? Patrzcie, robi.
Nic nie będzie wiedział, a my skoczymy na nim, nie? <laughs> Dobra widzowie, tak sobie siedzimy z Kubą właśnie na skoczni, na najwyższej belce tutaj teraz. I kurde, serio, się tak boję, jak tutaj siedzę. Ja nie wiem, jak się tu puszczałem. A skakaliśmy tu już z, może z sześć pięć razy w życiu na tej belce i serio, jestem strasznie zdruzgotany, serio. Cienki, że tak powiem, taras, bo no, do końca tu on nie jest zbudowany, ale on oczywiście będzie zbudowany. Ja się nie dziwię, jak tu będzie można takie rozgrzewki robić, dookoła fajnie tak biegać, ale i tak w tej chwili mamy już taki komfort, wychodzenie schodami, tutaj pięknie przez, przez ten piękny, bajeczny lasek. No serio, no nic, tylko skakać. Jeszcze...
Tryb sport! Co?
Hop.
O kurczę. A!
Widzowie, las!
Stwierdziliśmy, że to nie ma co z tej średniej belki. Od razu najwyższa. I tak, i po tym skoku dowiedzieliśmy się, że musi non stop lać, lać się woda.
A ja się nie boję, nie?
Poczekajcie, naprawimy to.
Ej, tu jest źle, czekaj. Przez chwilę się wchodzi.
Do tyłu wyciągnij troszeczkę ten wąs.
Dobra.
O, tak. Pięknie leje woda. No nie będę dotykał, bo mam rękawice i mi się zmoczą.
Dobra, idź. Pierwszy?
No ja się już za chwilę ubieram, tylko nie wiem czy...
On już jest przyzwyczajony do pierwszy. Nie?
No, nie, ja chyba kominiarkę odkładam.
<laughs> Po tych wywrotkach. A i Kuba to już...
Halo! Symulacja tylko taka. E, na najeździe musisz być bardziej pochylony do tyłu. Jeszcze. O, coś takiego. Tak, i później wyprost.
Aha, czy nie mogę być... A, i zrobię prosto. Bo ja teraz zrobiłem coś takiego.
Ty, a spróbuj teraz zostawić klatkę.
Jak dostać klatkę?
No, wybijasz się tak.
Nie, nie, to później dopiero. Trzymaj mi to.
No.
Tak.
O kurczę. Ty, bo tam jest skotek.
Znowu to samo. Znów to samo. Ja już to widzę.
Proszę Państwa, no warunki dzisiaj mamy no bardzo średnie, bo leje, leje, leje i jeszcze raz leje. No i zobaczymy, jak się będzie skakał w takich warunkach. Na pewno, wiadomo, no tory trochę szybsze będą, no bo nie trzeba to polewać, ale jest strasznie mokro. Drona chciałem tu puścić, żeby wam fajne ujęcia porobić, ale niestety nie da rady. No i co? No i będzie trzeba próbować tak, jak jest. Uuu. No nieźle, nieźle.
Nowy. Próba numer trzy.
Dobra, dobra widzowie, witam was na treningach. Dzisiaj z Kubą, przywita się pięknie do kamery.
Siema.
Zrobimy sobie trening we dwójkę. Jeszcze takiego czegoś nie było, bo zawsze to wiecie, Szymon nas nagrywał i wiecie, robiliśmy, ale też było więcej, wiecie, ludzi. Czasem tu przyjeżdżali, na przykład w zimie, jak był pierwszy trening oficjalny, no to wtedy trochę się zjechało ludzi, no i było więcej, ale teraz tylko we dwójkę będziemy nagrywać, jak to jest skakać na skoczni Bogdanów. Odpaliliśmy agregat, zaraz wodne, więc uciekamy zaraz, bo nas pryśnie wodą. Wczoraj zrobiliśmy sobie rynnę, przymontowaliśmy sobie, żeby tutaj, wiecie, z torów nam leciało i od razu, bo takie jakieś to były jakieś prowizorki jakieś, że nawet nie ma tych rynien. Nie, nie ma.
Nie ma, nie ma, już zabraliśmy.
Nie ma. I teraz ogólnie to, jak będzie leciała teraz deszczówka, to my na samej deszczówce, wczoraj tu było mniej wody, a patrzcie, ile teraz zostało wody.
No, troszeczkę.
Połowa. A wczoraj było mniejsze tu, więc na deszczówce jak będzie lało kiedyś cały dzień, no to będzie, jak tak będzie parę dni lało, tak dosyć intensywnie, to całe powinien się Mauser napełnić, bo raz jak lało cały dzień, to nam się takie pół, pół zbiornika, na, pół, pół zbiornika nam naleciało, więc nie jest źle, nie?
To będzie dosyć dużo.
Nagrywam, nagrywam.
Psa.
O, Jacek, która belka?
Pro Insta.
Która belka?
Las.
E, ja bym zaczął od średniej, bo z tej najniższej to no nie ma co.
Nie no. Jak on chce z najniższej, no to z najniższej.
Zobaczcie, jaki tutaj mamy piękny baner naszych sponsorów.
Ale ogólnie, no powiedz mi, jak ktoś na zawodach będzie skakał tutaj z najniższej, no to nie opłaca się, bo to jest to, co było w zimę, a to, co jest teraz, to ja jak się teraz patrzę na tą, na tą małą, na tą wtedy małą skocznię to nazywam, co była tutaj, to to się tak wydaje małe, ta wieża była tak malutka, to była taka maleńka, o.
O, cholipka! Oj, oj, oj! No i jedziemy co, do domu jedziemy? Ej, ale szczerze, poczułem teraz, jak mnie troszeczkę wyniosło. Myślę, że to były okolice tego czternastego, piętnastego metra, czyli jak się zaczyna tam ta niebieska linia.
Siema, siema, witam was jeszcze raz, bo nie wiem, czy Jacek i Kuba tam nagrali coś ciekawego, żeby było warto to wrzucać. No ale mniejsza z tym. Dzisiaj mamy pierwszych gości przed Summer Cupem, którzy nam tutaj na pewno dużo pomogą i przetestują w końcu skocznie. Znaczy no, przetestuje jedna osoba, bo druga to jest jego brat Nikodem.
Witam wszystkich.
Tak, i jeszcze jest Emil, ale nie wiem, co się z Emilem stało.
Poszedł po
No, został tylko kombinezon tam.
Ja tak samo profesjonalny skoczę.
Tak, tutaj drugi profesjonalny skoczek. A, no to dobra, no to, no to pewnie już widzieliście jakieś skoki, ale dzisiaj zobaczymy loty, bo dzisiaj będą loty w wykonaniu Emila. Mamy nadzieję, że w końcu pęknie i skoczy ktoś na ten punkt K. I właśnie mam na myśli Emila tutaj. Zobaczymy, bo Kuba też tutaj piętnaście metrów już nawet skakał. Tylko chyba nie mam nagrania nawet, ale... Ale mam nagranie, którego pewnie już widzieliście, shortsa trzynaście i pół metra. Naprawdę Kuba bardzo duże postępy robi, ale wiadomo, jeszcze jest trochę do poprawy.
Ale co, ja wam może tutaj pokażę trochę więcej. Tutaj tego LEDa trzeba całego zmienić, bo jest za mocne. To światło jest tak mocne, że Kuba jak mówił, że jak jechał, to go oślepiało dosłownie, więc na pewno zmienimy go na takiego, co tutaj jest. Widzicie? To jest taki ledzik. Taki w miarę dobry. A jeszcze przyjedzie do nas osoba na zjazdówkach i przetestujemy już ostatecznie, jak to wszystko działa. I powiem wam, że naprawdę rozwiązanie, które pomaga, żeby zniwelować tarcie krawędzi zjazd- nart zjazdowych o nasze tory, jest po prostu banalne.
Taśma!
Co?
Taśma!
No wiadomo, że taśma, ale jaka, to się dopiero dowiecie, jak przyjedzie do nas Dominik z Łętowni. Także co? Zaraz się widzimy. Jeszcze przywitaliśmy się z Emilem i później Dominik, a później skoki.
Lecimy po narty.
Ta rozgrzeweczka.
Będziemy je znowu smarować.
A mi nadgarstek boli.
Mówię, że chyba...
Dlaczego?
Trzy, czyli muszę skoczyć siedemnaście metrów. Na razie mój rekord to było piętnaście metrów. No ale zobaczmy.
Narty nasmarowane i teraz Emil, Kuba i Jacek idą skakać. Zobaczcie, tutaj mamy cały system nawadniania. Tutaj mamy przełącznik, żeby wieża. Jak widzicie, wieża leci, woda. Ale równie dobrze mogę sobie robić cyk, cyk. I teraz mamy polewanie ze skoku. O, tam się zaraz załączy drugi, no. Także mamy tak półautomatycznie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co, Franek, mówisz? Co zrobi Emil?
Że jak on wygrasz, że się nie, nie przewróci, to wtedy mi daje, y, jak, jak się nie przewróci, to wtedy mi daje sto złotych.
Nie, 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 ja
O, no i zobaczmy, czy się przewróci, czy nie.
To co, jadymy?
No.
Nie mam zamiaru.
Mówiłem! Mówiłem! Mówiłem!
No i tak jak obiecałem, przyszedł Dominik. I zobaczcie, co tutaj wymyślił.
Siema!
Mamy naprawdę poklejone te narty i są tak śliskie, bo są jeszcze flakiem, tu to widać, widać na, nasmarowane. No i chyba myślę, że to już nawet nie odpadnie, bo to już masz tak pięknie zrobione, że, że poślizg będzie na tym niezły, nie?
Przekonamy się.
No ale nawet kurde nie wiem, czy nie będziesz miał nawet szybciej niż na tamtych nartach, bo no, już są śliskie jak nie wiem, nie? Ja jeszcze tu kupiłem taśmę, nie? Tą grubą.
O! Ja mam jeszcze ze sobą tak dość parę tak.
Tylko tak, no ja najpierw okleiłem tą czarną, ale jak ja nałożyłem na narty, uznałem, że to chyba nie, to nie nada.
Mhm, mhm. A to masz normalną to paczkowo, nie?
Bo nie, ja kupiłem, to jest jedna budowlana do folii, do klejenia folii, więc sobie myślę, folia jest śliska, to to też będzie śliskie.
Uuu. To jest, to jest grube, no.
No, ale nie jest takie śliskie.
Ale to nie jest takie, o, bo to jest jak guma.
Jak guma właśnie, nie?
To można zawsze robić tak, że to i później faktycznie ta.
Temu to przykleiłem na... Tak zrobiłem, że dałem tą, a potem tą, sobie myślę, ona jest grubsza, to...
No, no, no.
Yy, okleiłem później tą, to jest akurat do, typowo do paczek.
No tak, no.
Yy, mam jeszcze dwie do testów.
Grubszą. Proszę państwa, drugi skok Emila już. Ach, kurde, mi się wywrócił to. <laughs> Dobra, ale drugi skok Emila, zobaczmy jak teraz wyjdzie. No i co? Hop! Można? Czekaj. Ty, no powiem wam też nieźle.
Nie no.
Hop!
Czy już był pobity, czy już był pobity rekord?
A ja był po?
Ponad dychę.
Jest. No ale czemu on nie idzie do przodu?
Ja?
No bo się boi.
Kurwa.
Emila narty. Zobaczcie, jak to profesjonalnie tutaj smarujemy teraz jego narty. Mamy bardzo profesjonalne żelazko. Zobaczcie, jaka płaska, idealna powierzchnia. Taka powinna być. Dymi się już z tego, no ale to wiadomo, zawsze tak jest przy takich żelazkach. <laughs> Ale przynajmniej bardzo dobrze topi wosk i możemy tutaj pięknie rozprowadzać to wszystko.
Zobaczcie, jaki piękny.
Co?
Emil, wygodna belka?
Belka zajebista. Kurde, ale jestem wkurzony, bo ja znowu zamiast bardziej na skoku skupiam się na hamowaniu.
Ty, bo to mi przykleiło się.
O to chodzi.
Kurde, jak to się jedzie.
Ale uwierz mi, zapanuj za tym, zapanuj za tym.
Ale to ci wytrze się od woda.
Ale ja mam, ale nie, autentycznie ja wtedy po którejś tam później mam strach.
Ja też, ja też.
Ej, nie dało mi.
Ja też. Pole, pole. Lecisz w pole.
Co?
Proszę Państwa, przyszliśmy tutaj z Emilem jak na razie tą agrotkaninę dać. Jak widzicie, tak to wyszło. Jest fajnie w miarę. Tu w ogóle zostaliśmy taki widok, że cały ten plakat nam wyrwało. I
No, ale to głównie tutaj z tyłu belka. Ta, ta u góry.
trzeba go tu wkręcić.
Pokaż tam. Tutaj, w tym miejscu. Ją całą i dlatego to zgięło.
No właśnie.
A na oko teraz.
Jacek Majster, co poszło nie tak?
Na oko.
Yy, yy, miara jest krzywa.
Na cio. Nie, dobra, cio. Nie.
Patrzcie, patrzcie jaka deska.
No deska.
Czekaj, czekaj, nie rysuj. Patrzcie jaka krzywa deska.
Ja nie mogę takim... Mamy piękną, piękna, prosta deska do odmierzania. Idealna. Jacek to jednak dobry jest. Schody robi profesjonalne. Tylko tak, tu wiadomo, te deski takie lekko krzywe. Lekko krzywe tutaj też. No ale wiadomo, Jacek ma trochę krzywe oczy, więc wybaczamy. Wybaczamy. O.
No, no i teraz sobie to podnoś.
Ha. Przyzjo, podniosę to bez problemu jedną ręką nawet, patrz, kamerę trzymam.
Mhm. No i teraz tak, o kurde.
No i proszę bardzo, wy tego nie widzieliście, ale jedną ręką to przeniosłem. Też mamy wygrodzone pięknie. Tu jest takie przejście dla zawodników. Tam mamy zeskok wygrodzony też. Nie wiem, czy widać. Są te taśmy. E, no i tutaj, bo tu też możecie zjechać sobie przez to pole i tutaj wyhamować na tym polu. Także to bez problemu. No i tam u góry też wygrodziliśmy już, ale też jeszcze, jeszcze troszeczkę dostało tego. No i będziemy mieli chyba wszystko wygrodzone, prawie wszystko. Przyjechali nam goście na skocznie, będą skakać. Jeszcze tam idzie kolejna osoba. A Jacek tutaj dalej te schodki męczy. <laughs> Jak ci idzie? Masz jakieś problemy tutaj?
Tak, że jest krzywo.
Ale ty jesteś normalnie. Ja myślałem, że ty masz miarę w oku. A ty to jednak masz krzywe oczy.
Okej, ten, ten skok był w okolicach piętnastego metra, więc nasz rekord z Emirem, z Emilem został wyrównany, ale no, nie liczymy na to, że nie zostanie przebity dzisiaj ten rekord.
Jacek coś robi.
Jacek, jak piękny, pięknie te schody ci wyszły, nie?
Wypłata będzie.
Będzie wypłata?
Ładna. Jak Jacek coś robi, to jest wszystko piękne.
A ty pamiętasz, za jaką stawkę pracujesz?
Złotówka na godzinę.
No właśnie. Nie.
Proszę państwa.
Oni tam się przygotowują do skakania. A my z Jakubem robimy to, co lubimy robić najbardziej.
Co wy tu robicie? E!
Będziemy ich nagrywać.
Zrzucacie mi ten, do toru wpadają.
Nie do toru.
Ja nie mogę, patrzcie, tego podpadało. Co wy robicie?
Tyłem, tyłem.
Oj, tutaj kierownik jest zły.
Uuu, ale klej się.
Masz się już kóła przygotowany.
Żywicy dużo.
Ja chcę zdjęcia, nie, nie wiem.
Nie mam telefonu przy sobie. Młody ma telefon.
Weź te wiem. Albo dobra.
Zawodniczka numer dwa. Małgosia. Pierwszy skok.
Ohoho! Rekord skoczni! Uuu.